Stwierdziliśmy, że połączymy nasze urodziny właśnie z takim, z takim wspólnym sprzątaniem, wspólnym przygotowywaniem ogródka, wspólnym cieszeniem się, że tu wracamy.
Od jak dawna jest pan kibicem Warty Poznań?
W Poznaniu od urodzenia.
Czy od którego tak mniej więcej roku?
Proszę, w trzydziestym pierwszym roku.
Od którego?
Za kilka dni mam dziewięćdziesiąt cztery lata.
I jaką Wartę z czasów młodości tak pan najlepiej zapamiętał?
Oj, po wojnie jeszcze była drużyną y, okupacyjną pod nazwą Dzielnice.
Z Wartą ja już jestem z piętnastu lat, jak nie więcej.
I bardziej sekcja piłkarska, czy bardziej jakaś inna sekcja Warty Poznań?
E, grałem w Warcie bardzo długo w hokeja na trawie. Krótki epizod był piłki nożnej, ale resztę całe praktycznie piętnaście lat to był hokej na trawie.
Moja przygoda zaczęła się w dwa tysiące dwunastym roku. Od pierwszego treningu tak naprawdę tutaj na tych boiskach, tak to pamiętam. Byłem wtedy chyba w drugiej klasie podstawówki, tata zabrał mnie na pierwszy trening i tak to wyglądało.
Kto jest twoi, kto był twoim ulubionym piłkarzem?
E, W obecnym sezonie Maciej Fierlej.
A ogólnie?
U, ogólnie to nie wiem, ale chyba Kuba Kieł.
Ogólnie najbardziej lubię chyba Leo Przybylaka.
Kto był pana ulubionym zawodnikiem w całej historii Warty Poznań?
Ona z Warty Poznań to zawsze Smulskiego trzymałem. Potężny facet, szybki, ale ja byłem szybszy od niego.
To jest ważne święto, dlatego że e, dzisiaj są urodziny klubu i po prostu no, e, fajnie jest pomóc e, klubowi, któremu e, się bardzo kibicuje.
Ty również się pojawiłeś dzisiaj dlatego, żeby pokazać to przywiązanie do Warty Poznań?
Zdecydowanie, no myślę, że rola wychowanka od trzynastu, już prawie czternastu lat y, zobowiązuje do tego, żeby jak najczęściej pomagać i, i dlatego też tutaj jestem.
E, myślę jednak, że ten pierwszy mecz w ogródku, po tej całej renowacji, po tym wszystkim, po tych sześciu latach naszej nieobecności tutaj, to będzie dla mnie.
Kiedy trzeba rzeczywiście się podnieść, to ci kibice są z nami, przyjeżdżają, pomagają i myślę, że to jest taki dobry prognostyk na to, co się wydarzy, jak wrócimy do Poznania, i wierzę w to, że, że jak już do, do Poznania wrócimy, to te trybuny będą pełne, na początku te skromniejsze, potem może je rozbudujemy i tą naszą zieloną rodzinę tutaj znowu będziemy mogli gościć i ją odbudujemy.